Zmiana czasu może powodować zawał serca? Kto w tym dniu powinien szczególnie Zmiana czasu to moment, który większość Polaków przeżywa dwa razy w roku. Przejście z czasu letniego na zimowy dla wielu z nas to jedynie drobna korekta w harmonogramie dnia, ale dla niektórych może to mieć istotne konsekwencje zdrowotne. Badania wskazują, że zmiana czasu może mieć negatywny wpływ na układ sercowo-naczyniowy, a nawet zwiększać ryzyko zawału serca. W tym artykule przyjrzymy się, kto powinien szczególnie uważać w dniu zmiany czasu i jakie kroki można podjąć, aby zminimalizować. Dlaczego zmiana czasu może wpływać. Zmiana czasu wpływa na rytm dobowy, czyli wewnętrzny zegar biologiczny człowieka, który reguluje cykle snu, czuwania oraz inne procesy fizjologiczne. Kiedy przesuwamy zegar o godzinę w przód lub w tył, organizm musi dostosować się do nowego rytmu, co może powodować krótkotrwałe zakłócenia w pracy różnych układów, w tym układu sercowo-naczyniowego. Wzrost ryzyka zawału serca, czy to mit? W Polsce, jak i na świecie, obserwuje się wzrost liczby zawałów serca w dniach następujących bezpośrednio po zmianie czasu, szczególnie przy przejściu z czasu letniego na zimę. Badania naukowe wskazują, że w pierwszych dniach po zmianie czasu zwiększa się o około 10 do 15% liczba hospitalizacji związanych z zawałem serca. Choć nie jest do końca jasne, co stoi za tym zjawiskiem, podejrzewa się, że jednym z kluczowych czynników może być zaburzenie rytmu snu i stres związany z adaptacją do nowego harmonogramu. Jakie grupy osób są najbardziej osoby z istniejącymi schorzeniami układu krążenia są szczególnie narażone na negatywne skutki zmiany czasu. Oto kilka grup, które powinny zachować szczególną ostrożność. Osoby z chorobami serca, takimi jak choroba wieńcowa, niewydolność serca czy PRZBT. Pacjenci z nadciśnieniem tętniczym, u których zmiana czasu może powodować skoki ciśnienia krwi. Ludzie z arytmią, czyli nieregularnym rytmem serca, który może się nasilić przy nagłych zmianach w harmonogramie. Seniorzy, dla których adaptacja do nowych godzin snu może być trudna. Osoby z zaburzeniami snu, które mogą odczuwać trudności z zasypianiem i budzeniem się po zmianie. Jak zmiana czasu wpływa na zdrowie? 1. Zaburzenia rytmu snu, ich wpływ na nagła zmiana harmonogramu snu może prowadzić do trudności z zasypianiem, skrócenia długości snu i pogorszenia jego jakości. Niedobór snu może skutkować podniesieniem ciśnienia krwi, wzrostem poziomu stresu oraz większym obciążeniem. Szczególnie osoby cierpiące na bezsenność czy inne zaburzenia snu mogą odczuć negatywne skutki zmiany czasu. 2. Stres i układ sercowo-naczyniowy. Zmiana czasu, zwłaszcza w okresie jesienno-zimowym, może wpłynąć na nastrój i zwiększyć poziom stresu. Krótsze dni i mniejsza ekspozycja na światło dzienne mogą sprzyjać stanom depresyjnym, co negatywnie oddziałuje na zdrowie serca. Stres i zmęczenie są czynnikami ryzyka dla osób z chorobami układu krążenia, zwiększając prawdopodobieństwo wystąpienia powikłań, w tym zawału serca. Jak Przygotować się do zmiany czasu. Minimalizować ryzyko związane ze zmianą czasu, warto wprowadzić kilka prostych strategii. 1. Stopniowa adaptacja do nowego. Zacznij dostosowywać godziny snu na kilka dni przed planowaną zmianą. Wystarczy przesunąć porę snu o 10 do 15 minut wcześniej lub później, co pomoże organizmowi stopniowo przystosować się do nowego rytmu. 2. Aktywność fizyczna. Regularna aktywność fizyczna na świeżym powietrzu, zwłaszcza w godzinach porannych, pomaga w regulacji rytmu dobowego. Ruch na świeżym powietrzu nie tylko wspiera zdrowie serca, ale również poprawia jakość snu. 3. Dieta WSPIRA. Dbaj o zdrową, zrównoważoną dietę bogatą w błonnik, owoce, warzywa oraz tłuszcze nienasycone. Unikaj ciężkich posiłków przed snem, a także nadmiernego spożycia kofeiny i alkoholu, które mogą negatywnie wpływać na jakość. 4. Komfortowe warunki. Upewnij się, że sypialnia jest miejscem sprzyjającym regeneracji. Zadbaj o odpowiednią temperaturę, wygodne łóżko, ciszę i zaciemnienie. Wyeliminuj źródła światła niebieskiego, takie jak ekrany urządzeń elektronicznych, przynajmniej na godzinę przed. Kiedy warto skonsultować się z lekarzem. Jeśli masz problemy ze snem, czujesz się wyjątkowo zmęczony po zmianie czasu, bądź zauważasz objawy takie jak kołatanie serca, podwyższone ciśnienie krwi czy ból w klatce piersiowej, warto skonsultować się z lekarzem. Osoby z przewlekłymi chorobami serca lub problemami z nadciśnieniem powinny rozważyć wizytę u kardiologa w okresie zmiany czasu, aby ocenić potencjalne ryzyko i ewentualnie dostosować plan leczenia.